Oczy Zbrodni. Julita Maria M. Ylenia Carrisi przyszła na świat dwudziestego dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku w Rzymie jako pierwsze dziecko niezwykle znanej pary Rominy Power i Albano. Romina dorastała w środowisku przesiąkniętym kinem, sztuką i blaskiem fleszy. Jej rodzice, Linda Christian i Tyrone Power, byli hollywoodzkimi gwiazdami, a ona sama już jako nastolatka zaczęła podążać ich śladem. W wieku zaledwie czternastu lat otrzymała rolę w włoskiej produkcji Nel Sole. To właśnie na planie tego filmu po raz pierwszy spotkała Albano Carrisiego. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Oczy Zbrodni. Dzisiejszy odcinek poświęcę córce najbardziej znanej pary we Włoszech, Rominy Power i Albano. Przeniesiemy się do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego i tajemniczego zaginięcia. Mam na imię Julita i w podcaście Oczy Zbrodni przedstawiam Wam historie straszne, przykre i takie, które nigdy nie powinny się wydarzyć. Dziękuję wszystkim za każdą subskrypcję, za każdego lajka czy też komentarz. Oczywiście wszystkich, którzy są tu po raz pierwszy, zachęcam, by zostali ze mną na dłużej. Nie przedłużając, zapraszam do odsłuchania dzisiejszego odcinka. Tragedia znanej włoskiej rodziny. Romina, młoda i zachwycona światem filmu, szybko zwróciła uwagę na przystojnego, o dekadę starszego muzyka, który nie tylko śpiewał, ale i świetnie grał na gitarze. Między nimi zaczęło rodzić się uczucie, spontaniczne, intensywne i ku niezadowoleniu jej rodziców bardzo poważne. Dla hollywoodzkiej pary Carrisi nie był wymarzonym kandydatem na partnera ich córki. Pochodził z prostej, rolniczej rodziny, a oni widzieli u boku Rominy kogoś zamożnego i wpływowego. Jednak nikt nie zdołał złamać determinacji zakochanej dziewczyny. Romina uparcie trwała przy Albano, a latem tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku para stanęła na ślubnym kobiercu. Wtedy przyszła młoda mama była już w piątym miesiącu ciąży. Kilka miesięcy później narodziła się ich córka Ylenia. Z czasem rodzina powiększyła się jeszcze o dwie dziewczynki i chłopca. Choć życie rodzinne Power i Carrisiego wydawało się stabilne i szczęśliwe, oboje intensywnie pracowali również na scenie muzycznej. Jako duet zdobyli międzynarodową popularność, a ich piosenka Felicita stała się przebojem, który nuciła cała Europa. Wydawało się, że tworzą parę, której los sprzyja. Jednak wkrótce miało nadejść wydarzenie, które na zawsze odmieniło ich życie i rzuciło cień na ich małżeństwo.
Od najmłodszych lat Ylenia wyróżniała się nieposkromioną ciekawością świata i potrzebą samodzielności. Dorastała w Rzymie, tam też rozpoczęła edukację, ale jej marzenia zawsze wykraczały poza granice rodzinnego kraju. Gdy nadszedł czas studiów, wyjechała do Londynu, by zgłębiać literaturę, dziedzinę, która fascynowała ją równie mocno jak podróże. Kiedy skończyła dwadzieścia cztery lata, ponownie poczuła zew zmian. Tym razem postanowiła przenieść się za ocean, do Stanów Zjednoczonych. Decyzja ta nie była przypadkowa. W jej życiu pojawił się Aleksander Mazakel, uliczny muzyk starszy od niej o trzy dekady. Jego niebanalne spojrzenie na świat i artystyczna wolność szybko zdobyły serce Ylenii. Rodzice od początku patrzyli na tę relację z niepokojem. Nie mogli zaakceptować różnicy wieku ani stylu życia mężczyzny. W ich oczach córka powtarzała dokładnie historię sprzed lat. Tak jak Romina niegdyś sprzeciwiła się swoim rodzicom, tak teraz Ylenia nie chciała słuchać ostrzeżeń Albano i Rominy. Życie zatoczyło krąg, a młoda kobieta, przekonana o słuszności własnych wyborów, podążyła za głosem serca. Decyzja Ylenii była ostateczna. Wyjechała do Stanów Zjednoczonych, przekonana, że tam znajdzie inspirację do swojej pierwszej książki. Zamierzała opisać życie bezdomnych w Nowym Orleanie, zanurzyć się w ich codzienność, zrozumieć ich historię. W tej wyprawie towarzyszył jej Mazakel, który stał się dla niej zarówno partnerem, jak i przewodnikiem po amerykańskich ulicach. pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku rodzice po raz ostatni rozmawiali z Ylenią. Przebywała wtedy w hotelu wraz ze swoim ukochanym. Początek rozmowy był pogodny. Złożyli sobie noworoczne życzenia, starając się choć na chwilę zapomnieć o dzielących ich napięciach. Jednak spokój szybko się ulotnił. Kiedy temat zszedł na Mazakela, emocje wzięły górę i między Ylenią a rodzicami wybuchła kłótnia. Nikt wtedy nie przypuszczał, że będzie to ich ostatnia wymiana słów. Po burzliwej rozmowie z rodzicami Ylenia nagle zamilkła. Początkowo Albano i Romina tłumaczyli to tymczasową urazą, przekonani, że córka potrzebuje kilku dni, by ochłonąć po telefonicznej kłótni. Jednak czas mijał, a Ylenia wciąż nie dawała żadnego znaku życia. Nie odpowiadała na telefony, nie pisała wiadomości, jakby nagle rozpłynęła się w powietrzu. osiemnastego stycznia zaniepokojeni rodzice zgłosili jej zaginięcie. Nie zamierzali czekać bezczynnie. Natychmiast wsiedli w samolot i polecieli do Stanów Zjednoczonych, by na własną rękę rozpocząć poszukiwania. W sercach obojga narastał coraz większy lęk. Przeczuwali, że ich córce mogło stać się coś złego. Podejrzenia szybko skupiły się na Aleksandrze Mazakelu. Rodzice obawiali się, że jego obecność odegrała kluczową rolę w tajemniczym zniknięciu Ylenii.
Z czasem na jaw zaczęły wychodzić niepokojące fakty dotyczące Mazzucchella. Mężczyzna miał ze sobą problemy z prawem, zażywał narkotyki i był wcześniej notowany w związku z przemocą seksualną. Krążyła także opinia, że stara się kreować na duchownego przewodnika. Ylenia zdawała się być pod jego silnym wpływem, nazywała go nawet swoim mistrzem, co tylko potęgowało niepokój jej bliskich. Po jej zniknięciu policja i rodzina dokonali kolejnego trudnego odkrycia. W hotelowym pokoju, w którym Ylenia zatrzymała się wcześniej razem ze starszym muzykiem, odnaleziono większość jej osobistych przedmiotów: paszport, plecak, ubrania, a nawet aparat fotograficzny. Jakby opuściła to miejsce w pośpiechu, zabierając ze sobą jedynie to, co miała przy sobie. Ostatni raz Ylenię widziano szóstego stycznia, kiedy samotnie opuściła hotel. Aleksander Mazzucchell pozostał w pensjonacie aż do czternastego stycznia. Gdy prawda o zaginięciu Ylenii wyszła na jaw, policja wielokrotnie przesłuchiwała mężczyznę, jednak nigdy nie udało się mu niczego udowodnić. Po zniknięciu Ylenii zachowanie Mazzucchella zaczęło budzić jeszcze większe wątpliwości. Mężczyzna próbował uregulować rachunek za hotel, posługując się jej czekami podróżnymi. Pracownicy odmówili przyjęcia płatności, ponieważ dokumenty nie były podpisane, co natychmiast wydało się im podejrzane. Zaledwie kilka tygodni później, trzydziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, Mazzucchell został aresztowany. Choć moment zatrzymania zbiegł się ze sprawą zaginięcia Ylenii, powód był zupełnie inny. Jego była partnerka zeznała, że padła ofiarą gwałtu z jego strony. Sprawa trafiła w ręce policji, ale po niespełna dwóch tygodniach mężczyzna wyszedł na wolność z powodu braku wystarczających dowodów. W końcu Mazzucchell po prostu zniknął, a dopiero po wielu latach okazało się, że żyje spokojnie w innym stanie, posługując się fałszywym nazwiskiem. Przełom w sprawie pojawił się dzięki zeznaniom ochroniarza z Nowego Orleanu. szóstego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, około godziny dwudziestej trzeciej trzydzieści, mężczyzna dostrzegł młodą kobietę, która swoim wyglądem przypominała Ylenię. Nagle kobieta wskoczyła do rzeki Mississippi, wypowiadając słowa, które natychmiast utkwiły w pamięci świadkowi. Należę do wody. Dla Albano były one szczególnie wymowne. Córka podobne zdania powtarzała już w dzieciństwie. Ylenia przepłynęła w nurcie rzeki około stu metrów, zmagając się z jego siłą. W pewnym momencie zaczęła wołać o pomoc, po czym w krótkim czasie zniknęła pod powierzchnią wody. Nie było jednak pewności, czy kobieta widziana przez ochroniarza rzeczywiście była Ylenią Carrisi. Nawet jeśli tak, to nie wiadomo, czy udało jej się wydostać z nurtu Mississippi.
Świadek natychmiast powiadomił służby, które przeszukały wskazany odcinek rzeki, lecz nie natrafiono ani na Ylenię, ani na jej ciało. Eksperci podkreślali, że rzeka w tym miejscu ma bardzo silny, rwący nurt, a w takich warunkach często nie udaje się odnaleźć ciał osób, które wchodzą do wody. Wielu, którzy podejmują tak ryzykowne próby, przegrywa walkę z żywiołem, co dodawało sprawie tragicznego wymiaru. Zupełnie odmiennie na relację ochroniarza zareagowali rodzice Ylenii. Albano był przekonany, że świadek rzeczywiście widział jego najstarszą córkę. Muzyk podejrzewał, że Ylenia mogła być pod wpływem narkotyków i właśnie to sprawiło, że wpadła do rzeki. W jego oczach skok do Mississippi był tragiczny i nie miał szczęśliwego zakończenia. Wierzył, że córka utonęła. Romina Power miała jednak zupełnie inną wizję wydarzeń. Nadal żywiła nadzieję, że Ylenia wciąż żyje. Jej wiara była tak silna, że każdego roku w rocznicę urodzin córki zwraca się do niej z cichym apelem, by wróciła do domu. Zaginięcie Ylenii i różnice w postrzeganiu całej sytuacji mocno nadwyrężyły małżeństwo Rominy i Albano. Kryzys okazał się na tyle poważny, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku para zdecydowała się na rozwód. Zakończył się również ich wspólny dorobek muzyczny. Przestali nagrywać razem piosenki i koncertować. Po kilkunastu latach w dwa tysiące trzynastym roku byli małżonkowie ponownie pojawili się razem na scenie, lecz było to wyłącznie spotkanie zawodowe. Ich osobista relacja nie uległa odbudowie. Związek Rominy i Albano zakończył się definitywnie. Wiele lat po zaginięciu Ylenii jeden z włoskich dziennikarzy twierdził, że natrafił na jej ślad. Fotoreporter Roberto Fiasconaro opublikował fotografię, która jego zdaniem przedstawia zaginioną. W dwutysięcznym roku dzięki wskazówce znajomego miał dostrzec kobietę przypominającą Ylenię na stacji Santa Lucia w Wenecji. Reporter obserwował ją, starając się uchwycić idealne ujęcie. Kiedy kobieta zauważyła aparat, spuściła głowę i próbowała opuścić dworzec. Fiasconaro nie poddawał się łatwo i ostatecznie zrobił zdjęcie. Widząc to, kobieta wraz ze swoim towarzyszem podeszła do dziennikarza, domagając się oddania kliszy. Mężczyzna odmówił i w końcu uciekł. Do dziś nie wiadomo jednak, czy sfotografowana kobieta była rzeczywiście Ylenią Carrisi. Zdaniem niektórych obserwatorów wyglądała na grubszą niż córka Rominy i Albano, choć możliwe, że zmiana wagi była efektem sześciu lat od jej zaginięcia, co dodatkowo utrudniało jej identyfikację. W poszukiwania Ylenii zaangażował się cały świat. W akcję próbowały włączyć się zarówno media, jak i osoby prywatne, oferując wsparcie i wskazówki. Pomoc Rominie i Albano zaoferował również znany polski jasnowidz z Człuchowa, Krzysztof Jackowski.
Mimo zaangażowania tak wielu ludzi, wszystkie próby odnalezienia córki okazały się bezskuteczne. Najpopularniejsza teoria dotycząca zaginięcia Ylenii zakłada, że młoda kobieta miała poważne problemy z narkotykami. Od tej hipotezy odchodzą dwie odmienne interpretacje wydarzeń. Albano uważa, że córka wskoczyła do rzeki właśnie pod wpływem środków odurzających, natomiast Romina Power jest przekonana, że Mazakel podał Ylenii zbyt dużą dawkę narkotyków, a następnie przewiózł ją w nieznane miejsce. Rodzice zgadzają się przynajmniej co do jednego. Winią Mazakela, pośrednio lub bezpośrednio, za kłopoty córki. Nie ulega wątpliwości, że Aleksander Mazakel, starszy od Ylenii o trzydzieści lat, był narkomanem i miał silny wpływ na młodą kobietę. W listach do przyjaciół Ylenia określała go mianem mistrza. Romina idzie w swoich podejrzeniach jeszcze dalej. Podejrzewa, że Mazakel miał powiązania z sektami, czarną magią, a nawet handlem ludźmi i że Ylenia mogła paść ofiarą właśnie jego działań. Czy te podejrzenia są słuszne? Nie wiadomo. Faktem pozostaje jednak, że wiele lat po zaginięciu dziewczyny, po emisji odcinka włoskiego programu Chi l'ha visto, poświęconego Ylenii, odpowiednika polskiego Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie, na policję w Nowym Orleanie zgłosiła się była partnerka Mazakela. Oskarżyła muzyka o wielokrotne stosowanie przemocy fizycznej i psychicznej wobec niej oraz podawania narkotyków. Zapytana o Ylenię przyznała, że nigdy jej nie widziała, ale uważała, że jeśli dziewczyna wpadła w ręce Mazakela, nie miała szans przeżyć. Podobne zeznanie złożył znajomy Aleksandra, który twierdził, że mężczyzna bardzo źle traktował kobiety, bił je i gwałcił. Z kolei adwokat Mazakela, pytany o zaginięcie Ylenii i innych młodych kobiet w Nowym Orleanie, jedynie skomentował, że nowoorleańska policja nie była w stanie rozwiązać tej sprawy i od początku należało włączyć F B I. Cała dyskusja nie przyczyniła się jednak do odkrycia losów Ylenii. Zmuszała jedynie jej matkę do gorzkich refleksji. Setki dziewcząt giną, nikt nic nie mówi, powtarzała z żalem Romina Power. W dwa tysiące jedenastym roku niemiecki tygodnik opublikował wywiad z jednym z szefów nowoorleańskiej policji, który wstrząsnął opinią publiczną. Twierdził on, że Ylenia żyje i przebywa w klasztorze w Phoenix w Arizonie, poświęcając się medytacji i modlitwie i nie życzy sobie, aby ktokolwiek ją niepokoił. Włoskie media natychmiast podchwyciły temat, a dziennikarze ruszyli na miejsce, by odnaleźć zaginioną. Okazało się jednak, że kobieta, o której mówił funkcjonariusz, pracowała w klasztorze w ogrodzie, lecz kilka dni wcześniej nagle opuściła zakon i udała się w nieznanym kierunku, prawdopodobnie do Azji. Do dziś nie wiadomo, czy miała jakikolwiek związek z Ylenią Carrisi. Wiarygodność tej informacji wydaje się wątpliwa, pozostawiając jedynie kolejną zagadkę w tej tajemniczej historii.
W dwa tysiące dwunastym roku pojawił się szokujący trop. Seryjny morderca Keith Hunter Jesperson, znany jako Happy Face Killer, kierowca ciężarówki odsiadujący w Oregonie karę trzykrotnego dożywocia za co najmniej osiem zabójstw kobiet, twierdził, że jedną ze swoich ofiar mogła być Ylenia Carrisi. Chodziło o kobietę, której ciało nigdy nie zostało zidentyfikowane, a śledczy prowadzili ją pod nazwą Suzanne. Według Jespersona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku dziewczyna próbowała złapać autostop na trasie prowadzącej z Florydy. Trafiła wówczas na psychopatę, który ją gwałcił i zamordował. Opis ofiary, zarówno wygląd, jak i ubranie, zgadzał się z informacjami o Ylenii. Natychmiast pobrano materiał genetyczny od Albano i Rominy Power, a następnie porównano go z D N A znalezionym na kościach ofiary. Sprawa wywołała ogromne poruszenie we Włoszech. Romina Power zaapelowała do mediów, prosząc o uszanowanie prywatności rodziny w tak trudnym czasie. Wyniki badań D N A okazały się jednak negatywne. Ylenia nie była ofiarą Jespersona, a sprawa ponownie utknęła w tajemnicy. W dwa tysiące trzynastym roku, dwadzieścia lat po zaginięciu Ylenii, Albano zwrócił się do sądu w Brindisi z wnioskiem o oficjalne uznanie córki za zmarłą. Piosenkarz nigdy nie ukrywał, że nie wierzy w żadne hipotezy dotyczące losów Ylenii, poza tą mówiącą o jej śmierci w wodach Mississippi. Decyzja ta spotkała się z gwałtownym sprzeciwem i głębokim rozgoryczeniem Rominy Power. Para rozstała się niedługo po zaginięciu córki i rzadko wspólnie występowała, choć jednorazowo przekonała ich do wspólnego koncertu pokaźna suma dwóch i pół miliona dolarów, którą zapłacił im Władimir Putin za uświetnienie jego urodzin. Sąd ostatecznie przychylił się do wniosku Albano i w dwa tysiące czternastym roku Ylenia Carrisi została formalnie uznana za zmarłą. Romina nie pogodziła się jednak z tym werdyktem. Do dziś los Ylenii pozostaje tajemnicą. Nie wiadomo, co dokładnie stało się z młodą kobietą, ani czy w ogóle wciąż żyje. Jej ciało nigdy nie zostało odnalezione, a zaginięcie pozostaje jedną z najbardziej zagadkowych historii włoskiego showbiznesu. Każdego roku w dniu urodzin Ylenii jej matka przypomina światu i córce o swoim uczuciu. Romina Power w mediach społecznościowych publikuje pełne emocji apele, w których wyraża tęsknotę i bezwarunkową miłość, przysięgając, że nigdy nie przestanie jej szukać. Mimo że od tragicznego zaginięcia minęły już prawie trzy dekady, ból matki wciąż pozostaje niezmienny. W tym dniu, pięćdziesiąt trzy lata temu, pojawiłaś się w naszym życiu, Ylenio. Dziś zastanawiam się, czy wiesz, że to twoje urodziny. Jedno wiem na pewno. Moja miłość do ciebie nigdy się nie zmieni i zawsze będę czekać na twój powrót. Pisała Romina zaledwie dwa lata temu.
Dziękuję Wam za wysłuchanie tej historii. Jeśli ta opowieść Was zainteresowała, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i podzielcie się podcastem z innymi. A jeśli chcecie usłyszeć więcej takich spraw, prawdziwych, złożonych, czasem niewygodnych, zostańcie ze mną na dłużej. Na YouTube pojawiła się nowa funkcja Podbij. Nie jest ona dostępna w każdym kraju, ale jeżeli pod moim filmem wyświetla się taka zakładka, zapraszam serdecznie do kliknięcia. Pozwala ona na podbicie wyświetleń materiału, co wiąże się z dotarciem do szerszego grona odbiorców. Trzymajcie się, kochani, ciepło. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Oczy zbrodni. Julita Maria M.